Rynek gamingu w przypadku pandemii mm, znacznie się zmienił. Jest dużo większe zainteresowanie sprzętami, które są droższe. Laptopy, które koszto- wcześniej kosztowały, znaczy które były kupowane, najczęściej to były sześć siedem tysięcy złotych, takie dla graczy. Teraz już te ceny są znacznie wyższe. Dużo więcej laptopów sprzedaje się z naprawdę mocnymi podzespołami, z możliwościami rozbudowy. Zauważyliśmy to praktycznie od samego początku pandemii, więc te różnice są znaczące. Gracze obecnie najczęściej wybierają laptopy siedemnastocalowe z kartami graficznymi nowej generacji, natomiast tymi z najniższej półki nowej generacji, czyli to są karty R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Ze względu na to, że one nie są w tym momencie dostępne w komputerach stacjonarnych, ich dostępność jest bardzo ograniczona, natomiast w laptopach my je mamy praktycznie na miejscu cały czas. Te ceny też są niższe laptopów z kartami trzydzieści sześćdziesiąt niż komputerów stacjonarnych, więc są to najczęściej komputery z procesorami i siedem, z kartami graficznymi Nvidia nowej generacji i siedemnastocalowe. Wcześniej był to trend, że były to piętnastocalowe, natomiast teraz przesunęło się to ku większemu ekranowi. Laptopy teraz, teraz kojarzą się dużo bardziej z grami niż kiedyś, ze względu na to, że dostępność podzespołów jest dużo większa w laptopach niż w desktopach. Ceny są też znacznie niższe laptopów, wydajność kart graficznych w komputerach mobilnych znacznie wzrosła, jest już spokojnie porównywalna do komputerów stacjonarnych. Temperatury tych podzespołów wszystkich są znacznie niższe w laptopach, także dużo większe zainteresowanie jest w tych komputerach przenośnych, zwłaszcza że gracze często podróżują, dużo wygodniej jest zabrać laptop na, na przykład na turniej bądź w inne miejsce niż komputer stacjonarny, do którego trzeba zabrać dodatkowo monitor, pozostałe akcesoria, więc zbiera się tego całkiem sporo. Obecnie laptopy spokojnie dorównują mocy komputerom stacjonarnym. Niektóre laptopy nawet potrafią przewyższać komputery stacjonarne, jeżeli chodzi o wydajność. Mówimy tutaj o modelach, które mają na przykład dwie karty graficzne, bardzo wydajne procesor, procesory, które stosujemy w niektórych laptopach. Są to procesory z komputerów stacjonarnych, więc tutaj nie ma różnicy, dużej różnicy w wydajności. Spokojnie można powiedzieć, że laptop już dorównał komputerom stacjonarnym.